Witam wszystkich kryptoentuzjastów i zapraszam na kolejną analizę weekendową pary Bitcoin do złotówki na giełdzie Zonda. Dzisiaj jest piątek, piętnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Tradycyjnie przejrzymy sobie nasz scenariusz na interwale dziennym. Jak widzicie, ja używam klasycznej analizy technicznej poziomów Fibonacciego oraz oczywiście teorii fal Elliotta. Jak na razie nasz scenariusz rozwija się zgodnie z naszymi założeniami i z naszymi oczekiwaniami. Wszystkie ruchy, które wykonuje rynek, są oczywiście tutaj przez nas w pewnym sensie antycypowane zgodnie z założeniem scenariusza spadkowego. Fala A spadkowa, korekta fali B i kontynuacja spadków w fali C. Poziom docelowy sto jedenaście tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt trzy złote. Na chwilę obecną spadki od szczytu fali B zajmują już mniej więcej siedemnaście, osiemnaście, siedemnaście, sześćdziesiąt procent, czyli siedemnaście przecinek sześć procent, może tak. Czyli jak widzimy tutaj jest to już zdecydowanie duża, duża korekta spadkowa. Mało tego, patrząc tutaj na charakter tej korekty, widzimy, że jest ona zdecydowanie bardziej impulsywna niż, niż inne tutaj korekty, które były wcześniej wykonywane. Ta, która miała siedem procent i ta, która miała trzynaście procent. Także wszystko wskazuje na to, że mamy tutaj rodzącą się falę impulsywną spadkową w właśnie w fali C, tak jakby to było z-, zgodne z założeniami teorii fali Elliotta, gdzie właśnie fala C jest impulsem. Najprawdopodobniej, jeżeli tutaj te zejście jest również impulsywne w fali A, tu mamy korektę fali B, no to tutaj również będzie impuls, czyli cała ta korekta będzie zygzakiem. Zygzakiem typu pięć trzy pięć. Czyli wszystko jest tutaj zgodne jak do tej pory z naszymi założeniami. Lokalne poziomy oporu wobec tego dla, dla byków to sto dziewięćdziesiąt dwa tysiące trzysta pięć. Ewentualnie jeszcze tutaj jest taki dołek z dnia pierwszego kwietnia na sto osiemdziesiąt sześć tysięcy pięćset. Później byki miały tutaj problem z mniej więcej poziomem sto osiemdziesiąt tysięcy sto dziewięćdziesiąt pięć. Pozwólcie, że ja ten wskaźnik dokładnie, przepraszam, poziom oczywiście, dokładnie zaznaczę. sto osiemdziesiąt, sto osiem, tu jest sto siedemdziesiąt osiem, potrzebujemy sto osiemdziesiąt tysięcy sto dziewięćdziesiąt pięć, to jest ten poziom, tak? Czyli to będzie taki lokalny poziom oporu, ale jak widzicie, presja strony strony podażowej jest widoczna, nawet jeżeli ten poziom zostanie w jakiś sposób naruszony, no to widać, że tutaj mamy bardzo duże świeczki spadkowe, świeczki czerwone, a te zielone, takie wzrostowe ewentualnie są tylko korekcyjne. Tak naprawdę zaraz później nachodzi, nadchodzi pora na to, żeby niedźwiedzie przejęły również tutaj inicjatywę, odkuły się za te wzrosty i jak widzicie tutaj bardzo ładnie to widać, szczególnie ostatnimi czasami mamy tutaj wszędzie jednak tą zwiększoną aktywność strony, strony podażowej. Także na weekend myślę, że będzie kontynuacja tutaj spadków. Zostawiamy sobie sto osiemdziesiąt tysięcy sto dziewięćdziesiąt pięć jako taki lokalny poziom oporu. Dołki tutaj na mniej więcej sto sześćdziesiąt dziewięć tysięcy trzysta trzydzieści dwa również zostaną naruszone, gdyż poziomem docelowym jest tutaj poziom sto sześćdziesiąt pięć tysięcy pięćset czterdzieści siedem. Dokładnie tutaj chodzi mi o ten dołek sto sześćdziesiąt pięć tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt jeden. Poprawmy go sobie. sto sześćdziesiąt pięć tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt jeden to jest dokładnie dołek z dnia, to jest zdaje się tak piętnastego marca. Więc ten poziom powinien zostać uderzony. Co potem zostaje? Zostaje dolne ograniczenie kanału wzrostowego, zostaje poziom będący wsparciem technicznym z dwudziestego czwartego, dwudziestego czwartego lutego sto czterdzieści dwa tysiące sto, czyli tutaj również dokonujemy zmiany sto czterdzieści dwa tysiące sto, ok. Teraz mamy już co do złotówki, no i oczywiście dołek fali A, czyli mamy tutaj poziom sto trzydzieści trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt i to również będzie ten poziom, który najprawdopodobniej no, powinien zostać naruszony, gdyż dołek fali C jest znacznie, znacznie niżej. Utrzymuje się dominacja strony podażowej, jest ona dosyć silna na poziomie powiedzmy trzydziestu dziewięciu, prawie że czterdziestu punktów, jeżeli chodzi o R S I. No, strona jest już dawno wybrana rynku, jest to strona podażowa, strona negatywna pod kreseczką pięćdziesięciu punktów, oznaczającą oczywiście poziom neutralny, także podaż jest nadal aktywna. Za tym ruchem spadkowym na wykresie idzie nacisk strony podażowej na, na rynek, czyli wszystko tutaj się zgadza. Mamy spadki i te spadki są potwierdzone momentum spadkowym, także najprawdopodobniej ta spadająca gwiazda, ta formacja tutaj, którą sobie zaznaczyliśmy, będzie tą formacją, która zakończy nam, zakończy nam te wzrosty w fali, w fali powiedzmy B, czyli te, te wzrosty o charakterze oczywiście korekcyjnym. Zaznaczymy sobie nasz, nasz scenariusz właśnie w taki sposób. Na teraz zostawimy go po prostu przez weekend w takiej, for-, takiej formie. Pamiętajmy o, na koniec o jednej ważnej rzeczy. Fala B może ewoluować w kierunku korekty bardziej złożonej, bo jest to charakterystyczne dla, dla fali B, że ona w takim, w takim kierunku właśnie ewoluuje. Bardzo często jest to jakiś trójkąt, jakaś korekta typu W X Y, to już są takie bardziej złożone i przede wszystkim konsumujące dużo czasu i zasobów rynkowych korekty. Póki co my My cały czas mamy tutaj jednak tą falę B rozpisaną no, jako taką w miarę prostą korektę, jeżeli chodzi o to zasięg właśnie do dwustu, powiedzmy tych pięciu tysięcy sześciuset jeden złotych. Natomiast to nie oznacza, że ona została już definitywnie stuprocentowo zakończona. Może jeszcze ewoluować w bardziej złożoną korektę, aczkolwiek prawdopodobieństwo jest coraz mniejsze. Im niżej schodzi cena, tym prawdopodobieństwo złożonej korekty jest coraz mniejsze. Dlatego naruszenie kolejnych poziomów wsparcia, dolnego ograniczenia tej, tego kanału yy, wzrostowego potwierdza nasz scenariusz jeszcze bardziej. Prawdopodobieństwo wykonania ruchu zgodnie, zgodnego ze scenariuszem jest jeszcze większe i rośnie wraz z każdym nowym, nowym poziomem poniżej, powiedzmy tutaj sto sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt, sto sześćdziesięciu pięciu tysięcy złotych, czyli jest szansa na to, że kompletnie zakończyliśmy falę B, kontynuujemy spadki w fali C, zobaczymy, jak tu będzie zachował, zachowywał się rynek, kiedy dojdzie do poziomu wsparcia, kiedy będzie tutaj próba naruszenia tego dolnego ograniczenia kanału wzrostowego, gdyż jak tutaj widzicie, no była taka próba, ale została wybroniona, no bo to jeszcze nie był ten czas, żeby zakończyć oczywiście falę B. Najprawdopodobniej, aczkolwiek do trzydziestu ośmiu procent, jak pamiętamy, tutaj mniej więcej w tych poziom, na tych poziomach było trzydzieści osiem procent zniesienia Fibonacciego, była szansa na kontynuację spadków, ale jak widzicie, rynek postanowił ewoluować jeszcze bardziej w kierunku jeszcze bardziej złożonej korekty. Jak będzie przez weekend? Powinno być spadkowo, mogą być lek-, lekkie oczywiście wzrosty, ale te wzrosty będą miały charakter tak zwanych pullbacków, to nie będą wzrosty najprawdopodobniej inaczej, to nie powinny być wzrosty o charakterze impulsywne, impulsywnym, zaczynającym jakieś nowe, bardzo silne wzrosty w kierunku właśnie chociażby dwieście dwadzieścia jeden tysięcy dwieście osiemdziesiąt dwa, czyli tego poziomu sześćdziesiąt jeden procent zniesienia Fibonacciego i ewentualnie możliwe jest również jakaś, jakaś tutaj konsolidacja, czekanie na zwiększony wolumen i wybicie, wybicie dołem, testowanie poziomu wsparcia sto sześćdziesiąt pięć tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt jeden albo nawet może, może przez weekend okazać się, że mamy tutaj na tyle silny obóz podażowy, obóz niedźwiedzi, że wybije nam cena właśnie dołem z tego, z tego kanału. No i to będzie już sygnał po prostu kapitulacji strony, strony popytowej. No i czekamy na, w tym momencie na dołki tutaj fali A z dwudziestego czwartego stycznia tego roku.
Póki co to by było na tyle ode mnie. Scenariusz mamy rozpisany, obserwujemy go już szósty tydzień z rzędu. Jak na razie rynek wykonuje swoje ruchy no praktycznie zgodnie z naszym scenariuszem, który sobie już tutaj ładnie przedyskutowaliśmy i wszerz i wzdłuż, że tak powiem. Także myślę, że na dzisiaj tyle nam wystarczy. Dziękuję bardzo za wysłuchanie analizy. Jeżeli macie ochotę, zasubskrybujcie kanał YouTube Giełdy Zonda, dajcie lajka, zostawcie jakiś komentarz, żebym wiedział, że moja tutaj praca i czemuś służy, ktoś może tutaj czegoś się dowiedział ciekawego, kogoś może, nie wiem, zainspirowałem, zmotywowałem do jakiejś, do jakiejś aktywności służących oczywiście jak najbardziej tutaj zainteresowaniu rynkami kryptowalut, jakichś takich konstruktywnych może rozwiązań. Także bardzo mi miło, kiedy wpisujecie tego rodzaju komentarze pod filmikami. No i ja oczywiście staram się również utrzymywać tutaj pewien poziom, no i staram się również kontakt z Wami, jeżeli są to merytoryczne pytania, jeżeli są to pytania oczywiście, albo też sugestie, wskazówki, komentarze jakieś takie konstruktywne, nawiązujące do, do sytuacji na rynku krypto, nawiązujące tutaj do analizy, do scenariusza, który przedstawiłem, nie ma problemu. Ja zawsze staram się tutaj odzywać w tych komentarzach, gdyż śledzę je na bieżąco jako analityk giełdy Zonda. Także życzę Wam dobrego weekendu. Mam nadzieję, że widzimy się po raz sto osiemdziesiąty czwarty o godzinie dziewiętnastej w poniedziałek na tygodniowym przeglądzie rynków kryptowalut. Póki co wszystkiego dobrego, trzymajcie się ciepło. Cześć, cześć.